Cześć! Dzisiaj opowiem Wam o depilacji laserowej i odpowiem na najczęściej zadawane przez Was pytania. Depilacja laserowa jest to nowoczesna i skuteczna metoda trwałej redukcji owłosienia. Działa poprzez wiązkę światła, która wychwytywana jest przez melaninę w cebulce włosa, prowadząc do jej trwałego zniszczenia. Dzięki temu włosy stopniowo stają się coraz słabsze, a później przestają odrastać. Depilacja laserowa, choć właściwie powinno używać się słowa epilacja, jest to zabieg, który pomaga nam pozbyć się zbędnego owłosienia, głównie ze względów estetycznych. Świetnie sprawdza się przy problemach z nadmiernym owłosieniem, wrastającymi włoskami czy podrażnieniami po goleniu i woskowaniu. Jak w przypadku każdego zabiegu istnieją pewne przeciwwskazania do jego wykonania i są to ciąża i karmienie piersią, nowotwory, leczenie onkologiczne, przyjmowanie leków przeciwbólowych, przeciwzakrzepowych, aspiryny, antybiotykoterapia w ciągu ostatnich 2 tygodni, leczenie izotretinoiną bądź tetracyklinami, stosowanie substancji i ziół fotouczulających, podwyższona temperatura ciała, aktywna infekcja czy przeziębienie, świeża opalenizna lub używanie samoopalacza, stosowanie kremów z retinolem w miejscu zabiegowym, epilepsja, nieuregulowane choroby autoimmunologiczne typu cukrzyca bądź nadciśnienie, choroby skóry takie jak łuszczyca. Środki antykoncepcyjne często blokują działanie androgenu, a po ich odstawieniu ich poziom może z powrotem wzrosnąć, a niepożądane owłosienie powróci. Podobnie w przypadku PCOS, czyli zespołu policystycznych jajników, wysoki poziom androgenów sprawia, że konieczna jest większa ilość zabiegów niż standardowa. Jak przygotować się do zabiegu? Na minimum 4 tygodnie przed zabiegiem nie wyrywamy włosków woskiem, depilatorem ani pęsetą. Skóra nie powinna być opalona, więc musimy odczekać troszkę od powrotu z wakacji bądź po pobycie w solarium. Na dobę przed zabiegiem golimy miejsce zabiegowe maszynką. Nie stosujemy żadnych samoopalaczy ani intensywnych peelingów tuż przed zabiegiem. Jakie są odczucia podczas zabiegu? Odczucia są bardzo indywidualne, najczęściej opisywane jako mocne ciepło bądź delikatne kłucie. Zależy to też od miejsca zabiegowego, gęstości i koloru włosków, a także indywidualnego progu bólu. Po depilacji laserowej może pojawić się delikatne zaróżowienie, obrzęk okołomieszkowy i tkliwość miejsca zabiegowego. To naturalna reakcja skóry i ustępuje w przeciągu kilku godzin do maksymalnie kilku dni.
Po zabiegu należy nie korzystać z sauny ani solarium, unikać opalania się zaleca się przynajmniej do miesiąca po zabiegu, a także bezpośrednio po zabiegu unikać gorących kąpieli, nie przegrzewać okolicy zabiegowej, a także nie stosować na nią antyperspirantów przez 24 godziny, żeby dodatkowo nie podrażniać skóry. Depilacja laserowa to inwestycja w komfort i oszczędność czasu każdego dnia. To bezpieczna i skuteczna metoda redukcji owłosienia, jeśli przestrzegamy wszystkich zaleceń przed i po zabiegowych oraz wykonamy odpowiednią dla nas liczbę zabiegów. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, zapraszam na konsultację bądź umówienie się na wizytę. Obserwuj nasz kanał, aby dowiedzieć się więcej o nowoczesnych zabiegach kosmetologicznych. Do zobaczenia!